O. I jedziemy. A gdzie tu? O, nie trafiłem w drzwi. Dobra. Też można? O, i już klawisze wchodzą z powrotem. Ojejka, dachowanko, no proszę, jak mi przykro, nie wyszło koledze. Możemy kupić. Kup samochód? Aha. Motocyklem można śmigać. A to jest to pierdzące coś chyba. 4,5 tysiąca. Nie, 45 tysięcy. O, w mordę, no to w życiu nas nie będzie stać, to motocykl będzie nasz, dobra. Ostatnio, no, a ty jak ty jeździsz, chłopie, jak ty jeździsz po barierkach? Ajajaj, myślałem, że ładnie przeskoczę, a tu klops. No jedziesz, jedziesz, jedziesz. Nie po murkach, normalnie, no i kto drogę skraca, ten do domu nie wraca, nie pod ciężarówkę, no to ciężarówkę, mówię, pod tego traka, no wszyscy nas przepychają, nawet sami sobie krzywdę robimy, skręcaj tu. Kotek, ojeja, nie chciałem, nie chciałem, nie widziałem go. No, kogoś za to rozjechali znowu, karetek nie ma, o, leży z połamanymi nogami chyba. Znaleźliśmy lekarza, może klinika w... Oj! Ajajajajaj. Ale tu się pofarciło, byłby pieszy staranowany. Aha, o ja, co tu się... O, no dobra, płotek rozwalony. Przejdziemy przez płotek? Przejdziemy. No chłopie, było szaleć tak tutaj. Było szaleć, zobacz, rower przetrwał. O, zniknął. 300 metrów, dobra. Oj, oj. Co tu się teraz stało? Oj. Żeby nie było po. Żeby nie było po. No dawaj, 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 dawaj tutaj. W drugą stronę. O, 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 jest uwolnienie. <laughs> Dobra, dało radę. Uciekaj mi z tym. Ale chyba tak dźwięk chyba został zmieniony. Albo mam takie wrażenie. Uciekaj. Aj, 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 aj. Ale nas tutaj. No to jeżdżą tutaj. Ja nie wiem, kto im dał te prawo jazdy tutaj. Sam i nie idziemy, nie da się nic zaradzić na to. Oj, drzewo nam przed nosem wyrosło, no to nieładnie tak. O, coś tu było i znikło. O, jest, nie ma, jest, nie ma. No, znikające. I doczytujące się obiekty. O, ten w ogóle jak ładnie wyjeżdża, proszę bardzo. Się świetnie bawi.